Cześć tradingowa Polsko, z tej strony Filip i w tym nagraniu dowiesz się, w jaki sposób wygenerować statement, jakie parametry na tym statemencie znajdziesz, tak że będziesz dokładnie wiedzieć, co za co odpowiada. Jeżeli tego typu treści Ciebie interesują, czyli związane z tradingiem, no to zostaw sobie subskrypcję, żeby otrzymać powiadomienia o kolejnych nagraniach. Pojawia się tego tutaj mnóstwo codziennie. Tymczasem przechodzimy na ekran mojego komputera, wygenerujemy ten statement przykładowy i zobaczysz, jakie tam parametry są. Opiszemy sobie każdy z nich. Dobra, jestem już na platformie Meta Trader 4. Mam tu nawet jakieś transakcje otwarte na ten moment, ale to dobrze. Zobaczysz, które parametry są też odpowiedzialne za te dane na statemencie. Natomiast, żeby wygenerować taki statement, musimy przejść do zakładki terminal. Włączamy ją tutaj albo skrót Ctrl plus T. W momencie, kiedy jesteśmy w tej zakładce, wybieramy sobie dodatkowo historię rachunku tutaj na dole i mamy całą historię tego rachunku opisaną. Natomiast my chcemy mieć statement, chcemy mieć to w szczegółowy sposób zrobione. I tutaj mamy takie dwa typy. Jeden jest, powiedzmy, mniej szczegółowy, drugi troszkę bardziej. Są to dwa parametry odpowiedzialne za raport. Natomiast zanim w ogóle zaczniesz generować statement, musisz oczywiście określić zakres dat, z których chcesz sobie ten wynik pobrać. Więc może to być cała historia, może to być ostatnie 3 miesiące, ostatni miesiąc. To są takie trzy warianty, które są domyślne. Dodatkowo mamy inny okres, gdzie możemy sobie dokładnie nawet jeden dzień tak naprawdę prześledzić i jeden dzień w ten sposób wyeksportować. Ja wezmę sobie tutaj całą historię, także jeszcze raz klikam, żeby nie było tutaj żadnych nieporozumień. Klikam sobie zapisz raport, pokażę Tobie taki uproszczony raport, jak to wygląda, a później będziemy sobie ten szczegółowy omawiać krok po kroku. Także klikam save. Powinien się wyświetlić na przeglądarce domyślnej, którą masz ustawioną na swoim komputerze. Także u mnie faktycznie się wyświetlił, tak jak widzisz, widzimy wszystkie informacje dotyczące rachunku, jego typ, waluta, właściciel, czyli jakby nazwa tego rachunku, numer, data wygenerowania tego statementu, jaki jest typ konta i wszystkie informacje, tutaj się troszkę to powiela, które mieliśmy w terminalu. Czyli jak opisywaliśmy sobie zakładkę terminal, widzieliśmy tam numer ticketu, czyli numer tego zlecenia na rynku, moment otwarcia, czas, kierunek, wielkość danej transakcji, instrument finansowy, wszystkie te informacje, które opisywaliśmy, znajdują się również tutaj w troszkę innej formie, ponieważ dodatkowo znajdziesz tutaj też wszystkie transakcje, które były transakcjami oczekującymi, zleceniami oczekującymi. Jak widzisz, jest buy limit, sell limit, widzisz, że to zostały akurat te transakcje anulowane, natomiast te, które zostały zamknięte, to widzisz ich rezultat tutaj po prawej stronie.
Także możesz sobie to prześledzić. Natomiast na samym końcu mamy taki uproszczony raport. Uproszczony to znaczy mamy balans, mamy zamknięte trady, czyli jaki wynik po prostu był z tych zamkniętych transakcji. Mamy floating, czyli transakcje, które obecnie jeszcze nie zostały zamknięte, obecnie są jeszcze cały czas w grze, jaki rezultat generują na ten moment, minus 12,8 dolara, equity, czyli te wszystkie rzeczy właściwie, które znajdziesz na terminalu. To jest tutaj i to jest uproszczony raport, natomiast my sobie otworzymy ten bardziej szczegółowy, czyli jeszcze raz eksportujemy. Tym razem klikam zapisz szczegółowy raport, klikam zapisz i tu będzie tych informacji dużo, dużo więcej. I właśnie to chciałbym Tobie pokazać, bo nie każdy wie, za co odpowiadają poszczególne parametry, a może się Tobie to jak najbardziej przydać. Także tego początku nie będę opisywać, bo to jest powielenie informacji z uproszczonego raportu. Natomiast mamy tutaj, widzimy working orders, to są zlecenia oczekujące, open trades, myślę, że nie ma co tutaj dużo tłumaczyć, zlecenia, które są obecnie w grze, powielenie wcześniejszych danych. Widzimy tutaj wykres, który jest oparty o balans naszego konta, czyli jest on oparty o zamknięte transakcje. Nie bierze pod uwagę w żaden sposób tego equity, tych transakcji, które są jeszcze w grze, które obecnie generują ten rezultat. To nie jest brane pod uwagę przy tym wykresie. No i polecimy sobie od góry, czyli mamy depozyt naszego rachunku, zamknięte trady, jaki wygenerowały rezultat, balans, czyli po prostu nasz depozyt plus zamknięte trady, credit facility, czyli mamy tu rzeczy, które są w terminalu, mamy ten floating, transakcje otwarte, jaki wynik na ten moment, equity, czyli jaki byłby nasz rezultat, jaki byłby nasz stan rachunku w momencie, kiedy zamknęlibyśmy totalnie wszystkie transakcje tu i teraz, czyli to, co byłoby floating. Czyli w skrócie balance minus floating równa się equity. Dalej mamy oczywiście depozyt zabezpieczający przy obecnie otwartych transakcjach. Zabezpieczenie brokera wynosi tyle. Oczywiście jest to w walucie naszego rachunku, tutaj akurat są to dolary. I mamy wolne środki, czyli 1038 dolarów ponad. Tutaj też w sumie krótki, prosty rachunek, czyli equity minus margin równa się ten free margin. Dalej lecimy sobie na dół i mamy tutaj coś takiego jak gross profit. Jest to profit wygenerowany totalnie ze wszystkich transakcji, które były zamknięte. Dalej mamy gross loss, czyli te straty wygenerowane. No i tutaj też kolejny rachunek, czyli jeżeli odejmiemy od tej wartości tę wartość, no to wyjdzie nam wartość z zamkniętych transakcji, czyli te niecałe 72 dolary, czyli total net profit. To też jest powtórzenie jakby tego wcześniejszego parametru. Dalej mamy coś takiego jak profit factor i jest to wskaźnik informujący nas o zależności pomiędzy zamkniętymi transakcjami na plus, a tymi zamkniętymi na minus. I tutaj w ten profit factor, no fajnie by było celować właśnie tak coś około 3, 3,0, to już jest taki fajny, fajny wskaźnik, także do tego można dążyć. Dalej mamy expected payoff i jest to też zależność, właściwie równanie, bo to jest total net profit. Jeżeli podzielilibyśmy tę wartość przez wartość gross profit, to w tym momencie wyszedłby nam ten expected payoff. Absolute drawdown jest to obsunięcie kapitału w dolarach wyrażone odnośnie naszego depozytu początkowego, takie największe obsunięcie kapitału od depozytu początkowego. I tutaj identycznym wskaźnikiem jest relative drawdown, tylko że to jest wyrażone w procentach. Z kolei ten w środku, czyli maximal drawdown, jest to drawdown liczony od najwyższego punktu na naszym saldzie rachunku do tego najniższego. Jeżeli miałbym tutaj podać przykład, to jeżeli mamy przykładowo, nie wiem, 3000 albo inaczej, 5000 dolarów i nasz rachunek rośnie do 10 tysięcy, następnie spada do 3000 dolarów, no to te skrajne od siebie wartości, czyli 10 tysięcy i 3000, to są wartości, które są brane pod uwagę przy maksymalnym obsunięciu kapitału, przy maksymalnym drawdownie. Na tym przykładzie wynosiłoby to 70%, no bo z 10 tysięcy jest zjazd na 3000 dolarów. Mimo że na statemencie mógłbyś mieć totalnie inną kwotę na saldzie. Jest to liczone właśnie w ten sposób. No i dalej już mamy rzeczy związane stricte z transakcjami zawieranymi na naszym rachunku, czyli mamy 81, to jest liczba transakcji całkowita, która w ogóle je wykonaliśmy w tym okresie czasu wybranym do statementu. Mamy podział na pozycje tak zwane krótkie, czyli pozycje, które były zawierane w kierunku spadkowym, pozycje długie, czyli te zawierane w kierunku wzrostowym. Oczywiście mamy ich ilość, mamy ich wartość procentową, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o profitowe transakcje w ogóle ze wszystkich, czyli jeżeli mieliśmy 81 transakcji, a 61 było zyskownych, no to widzimy tutaj, że mamy 75,31% skuteczności. Mamy oczywiście te stratne też transakcje wszystkie, jak to wyglądało też procentowo, także już wchodzimy w takie mocne, mocne szczegóły dotyczące naszych transakcji. Oczywiście nie ma tutaj rozbicia na poszczególne pary walutowe, bo są systemy, które liczą i nawet i takie rzeczy, zresztą korzystamy z tego. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej na temat takich systemów, no to jak najbardziej napisz w komentarzu, Odpiszemy, powiemy tobie, albo może nagramy odcinek na ten temat, z jakich systemów takich mierzących nasze postępy na rachunku handlowym korzystamy. Natomiast tutaj w takim statemencie szczegółowym no znajdziesz stricte co do, nazwijmy to, całego worka pozycji, jak to po prostu wyglądało. Największy zysk z jednej transakcji, jak to wyglądało, czyli 6,41, średni zysk z jednej transakcji, największa strata, średnia strata z jednej transakcji, też tutaj oczywiście się znajdują. Dalej mamy maksymalną, łączną jakby liczbę zyskownych transakcji z rzędu, jak to wyglądało w kontekście też dolarowym, maksymalną liczbę strat z rzędu, która nastąpiła na naszym rachunku, jak to wyglądało w kontekście dolarowym również. Także wszystkie tego typu rzeczy tutaj są razem ze średnią. Wiesz już, jak generować statement, wiesz już, które parametry na tym statemencie za co odpowiadają. Jest to o tyle też istotne, że w większości u brokerów zazwyczaj są generowane one w języku angielskim. Zaraz obok masz kolejne nagranie, które dotyczy już elementów analizy wykresu, więc będziemy sobie rozmawiać na temat tego, jakie elementy tam umieścić, jak w ogóle je generować. Zobaczysz wszystko, także zapraszam do tego nagrania. Cześć.